Pierwszego maja dzisiaj, dzień pracy, jednocześnie urodziny Ganesha. Jesteśmy dobrze przygotowani, żeby mu dzisiaj zrobić prezent. Niespodziankę totalną. Ganesh nie jest przygotowany w ogóle na nic. Tutaj jest jego sklep. My chcemy tam wparować z niespodziankami, z takim sprzętem do dmuchania. Myślę, że się będzie cieszył. No dobra, no to do dzieła. To momencik. To lecimy zaraz. Zamykamy samochód. Dziewczyny się już skradają. Dziewczyny się skradają. My, my idziemy. Uwaga.
Dobra.
No.
Trzy, cztery.
Cztery. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Ganesh. Happy birthday.
Dawaj, ogień.
Okay.
Dawaj, Pelena. Ogień.
Dawaj.
Okej.
Ogień.
Okej. Make, make a wish.
Ganesh jest w, szok, w szoku. Hello, Ganesh. Happy birthday.
Brawo!
Good. All the best, Ganesh.
<laughs>
Thank you, thank you.
Okay, we have a cake.
Yeah.
So now we can eat. Yes? <laughs> Okay. Dmuchaj, dmuchaj. Nie? <laughs> Dobra.